Dzisiaj sobie pogramy w Prop Hunt Portable. Ta gra polega, nie wiem, czy graliście kiedykolwiek w Prop Hunt albo oglądaliście, że są propy, czyli propy, no i hunterzy. I hunterzy muszą powybijać wszystkie propy w ciągu 4 minut. I jeżeli tego nie zrobią, propy wygrywają. No. Ja już to grałem oczywiście. Tutaj mamy shop. Huntera jeszcze nie ulepszałem, a propsa chyba też nie. No, ale może pozbieramy kasę i dzisiaj sobie poulepszamy. O, i jeszcze w Hunterze można przesuwać i kupywać nowych. Tutaj są tacy. Ja chciałbym mieć takiego czerwony, bo czerwony to mój ulubiony kolor, albo takiego. To jest fajne. Ale tak ogólnie to mogę sobie jeszcze damage'a, ale jumpa sobie kupię. Dobra. Bierzemy... O kurczę, wypadłem. Server list. Weźmy... Tu są playery, ile jest ludzi, w którym serwie, na ile. Tu są mapy. Weźmy repair. Tu są chyba Ruscy jacyś ludzie. Op. Na razie jesteśmy duszkiem, dopiero jak skończy się ta runda. O, tu mamy czas na dole. Ui, latamy. O! Ups. Dobra, postarajmy się znaleźć jakiegoś propa. Zanim jeszcze hunterzy to zrobię. Dobra, to ja może zestopuję. Witam z powrotem. Teraz jestem hunterem. Muszę odczekać 15 sekund. Muszę odczekać 15 sekund, aż propy się pochowają. No i dobra, hunterujemy. Ogólnie też grałem na tej mapie i trochę pamiętam, jak wygląda. Ale muza. A ile jest propów? 3 propy są, okej. Spróbujmy znaleźć. Te 3 propy się znają na tej mapie.
Pochowały się, wiem już gdzie są. Był w ścianie, czyli może tam być jeszcze ich więcej. On stara się mnie trollować, kurczę.
On był otwarty, bo to była tylko kartka. A jaki kurwa?
I dobra, jesteśmy. Teraz jak widać jestem propem. Teraz się ukryłem w takiej ścianie, w takiej ściance, dlatego oni mnie nie widzą. Tak trollowałem ich. Jak mam trollować ich na każdym odcinku, gdy będziemy grali w Prop Hunta, to piszcie w komach. Bum, wyskakuję! Jestem ninja! Wyskakuję. <coughs> A, zabił mnie. A hunterzy wygrali. Już 2 minuty zostały. A jeszcze jak hunterzy wygrają, to ja nie mogę strzelać. Takie dziwne jest. Jak będzie Hunter win albo prop win, no to wtedy już zablokuje się strzał i nie można strzelać. A, i nie mówiłem wam, ale można wchodzić, można przestawiać sobie guziki. Tak, właśnie guziki sobie można przestawiać. Mogę tutaj postawić nawet na środku ekranu. Wezmę reset, bo nie jestem przyzwyczajony. Można jeszcze ustawienia, ale dobra. I'm Hunter. O! Blokowałem się. Dobra. Fight of murder. Które to są propsy? Props. A! Wracaj tu. Nie zdechłem. To nie fair, oni mnie strollowali. Jestem znowu propsem. Na tym odcinku będę jabłko trollował.
Dobra, wracamy. To na dzisiaj koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie więcej. No i dobra. A jeżeli odcinek wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. A jeżeli nie, i tak dajcie łapkę w górę. Więcej łapek, więcej mnie. Elo, elo!